Próbowałem taktyki miękkie.
Dobra, zaczynamy.
Czyli co tu tutaj?
Kup sobie tę
Taką, czekaj.
książeczkę za 435 i życie za 475, buty i potiony. To do AP, nie? O. I będzie w porządku.
Teraz trzy.
Chłe, chłe, 5 potionów.
Tankować będę ja.
Kim ty tam jesteś? Udyrem. Dobra.
Irelią.
A.
Irelia jest całkiem wytrzymała, bo ona ma pasyw.
No też jestem wytrzymały. To Jarvan w końcu.
Tylko nie zamykaj na swoim okręgu.
Będę się starał.
Dobra.
No, oni mają jeszcze gorszy team.
Gorszy dla nas, czy gorszy dla nich?
O nie.
<laughs> Jakby Lissandra w tym momencie się teleportowała.
Kogo oni mają? O Jezus, Master Yi.
I to pod AP.
Przecież powinni go zbanować na tym trybie gry, tak samo jak Katarynę, przecież pentakille to sobie robisz, jak chcesz.
A Fiore to nie.
Fiora jeszcze dała radę ją powstrzymać, znaczy każdą postać da powstrzymać, ale no. O, ma być zmieniony ten Master Yi.
Tak, że już ludzie nie będą nim nareszcie chodzić pod AP. I to będzie dobre, bo ja nienawidzę Mastera pod AP.
No jest.
Jest beznadziejny. Nawet mi nie próbuj powiedzieć, że jest dobry.
Jest.
Przesadzasz.
Robi tylko damage z kół, a potem się wychiluje i nic nie robi.
Co ty? Nie połączasz ultimat i robisz sobie pentę z Q.
Dobra, ale musisz być ogarnięty, a niektórzy to chodzą tak, wiesz, bo chodzą, bo zobaczyli, że ktoś poszedł.
Dobra, a ci to się wbijają.
Serio się wbili?
No tak.
No, a to nie jest dobry pomysł.
No nie, bo Alistar już ginie.
No już zginął.
A pierdolę.
Dobra, dobra, wracaj, wracaj, wracaj.
Ratuję się. Spok, spok.
O, jak inne. Co nieprzyjemnie.
No, poczekaj jeszcze 20 sekund.
Może 3 potiony dadzą radę?
Nie no, nie używaj trzech.
Dobra, użyję 3.
No, <laughs> używaj trzech. Ja muszę mieć trzeci.
Po co się mam?
Ja muszę mieć trzeci, żeby stunować. Chodź tu.
Irelia ma stuna?
Ma. Jeżeli ktoś ma więcej niż ona życia.
To ładnie.
Ej, bawią mnie te zajączki, o te.
No,
Jak one się nazywały? Roro? Czy coś takiego.
one pomagają, jak ktoś jest w krzakach, to Wtedy one z nich uciekają.
Możesz się ewentualnie zabić na respie.
Jak?
No po prostu, musisz się zaciągnąć na respa. Patrz, one teraz tak biegną. A jak dojdą na resp, to zniszczy ich fontanna.
Świetnie. No weź tego potiona. Krzyżyk.
O, będę sadystą. A, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj.
Co ty, chodź, bo oni tutaj paszują. A...
No, ale patrz, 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 patrz. Czekaj, dobra, uciekł, wracam.
Dawaj, bo tutaj się dzieje.
No nie, <laughs> nie chciał zginąć. Idę, idę. Dobra, ciśniemy.
Czasami to nie chcę się grać w tą grę. Nie chodzi.
Ale tak przez nobów?
Nie, nie chodzi, że ktoś nie potrafi grać, tylko że... Dobra, tam to.
Kto go tam wybił?
Alistar.
Mądrze.
A, żeś tutaj. Pocisk. Macie chwila. Dlaczego nikt nie fokusuje tej Wayne?
Nie wiem, stwierdzili, że...
Że ona nic nie robi.
Tak.
Nie, po prostu dużo osób tutaj to rocznik na przykład stary 00 albo 2001 to ci wyda się grać. Wiesz. I też zdarzają się przykupy, tak jak tamten Kazik z poprzedniej grze.
Tak.
To ja mówię, dobra, to Aram to sobie mogę mieć 11.
<laughs> Ja mogę sobie mieć 1.10. Jakiś problem? Nie, to my mamy ziomka, który twierdzi, że jak jest supportem, to on może mieć takie staty i zdarza się, że wiesz... 0.10. On może
Tak?
No ja też.
mieć.
Ja nie mówię, jak komuś źle idzie, no to dobra, no ma się to 1 na 12, ale jak on mówi, że ma to w dupie, bo to jest tylko Aram, no to na razie.
Słucham? Nie.
Dobra. Ten Alistar to on. No.
Dobra, przynajmniej niech nas healuje.
Dawaj, bierz to. No bierz to tam.
Wiktoria, bierz to.
Biorę, idę.
Żeby te Mongoły tego nie ukradły. O to chodzi.
Nie będzie fajnie. Trzeba to brać, nawet jak masz całe HP.
Biegnę, patrz.
Nie, ale tamtego nie bierz, tam nie dojdą.
Dobra, weź, bo on się szybciej wtedy odrodzi. Po co masz No ale jak nikt go nie używa, to on se stoi.
No po co, jak to nie jest potrzebne?
Jak go użyjesz, to on się zaraz odradza.
Kapujesz, o co chodzi? Lepiej go użyć i niech...
No jest pomysł, ale wiesz.
No. Lepiej, żeby ktoś sobie go użył, niż ma tak stać
No dobra, spoko.
bez przypału, nie?
Niech będzie.
No wiesz, no po prostu szkoda, że on się marnuje wtedy. Po prostu, bo nikt tego nie używa. A i tak stoi i tak.
Jest mu bardzo smutno.
No dokładnie, myślę, żeby...
I wtedy płaczę. O tak właśnie o.
Dobra. I zaraz ryba będzie mieć ultimat. Dawaj tą rybą. Fish. Go.
O! Chyba ogarnął.
No dawaj, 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 dawaj. Ja tu już biegnę. No dawaj tą rybę.
Jest!
Ultimat. Ale amu, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, widzisz? Jaki kozak? Zobacz, jak tutaj ciśniemy. Elegancko.
Bijcie ją, bijcie ją. A, dobrze.
Dobra, wyszło git. Od nas nikt nie zginął.
I to jest moc.
Jest moc.
Idę się zhealować.
Idź.
Nie, mnie to prawie nie ruszyli.
<laughs> Nie też nie.
Dawaj, master pedała. Dobra.
Dobra, podają. O! Riven. Riven nie jest przyjemna.
No nie. Ja to muszę paść.
Już i tam? W sumie to ja też bym sobie mógł kupić. O. Dobra, ja wezmę Xika. Przyda mi się. O.
Albo w sumie to jeszcze nie, poczekam. Tylko no teraz ciężko będzie, bo jak oni nas wszystkich zabiją, to sobie spuszują wieżyczkę.
Niech cię Ali wyhealuje.
No ale to... Słabo.
Wiesz, Ali chyba nie chce cię healować.
To jest pseudo-healowanie. On chce...
Czekaj, bo tam Lissandra jest, uważaj.
Dobra. Wezmę sobie krzyżyk, to przeżyję. Sekundę czy dwie dłużej.
<laughs> Przeteleportowała się i się flashnęła. Alistar ją ślicznie wykopał Riven. Także zabiła kogoś od nas.
Oj.
A mu. Dobra, ale nie było naj...
Czyli mówicie, że mam kupić maskę.
Tak, kup maskę i kup Giant Belt.
Tak.
Znaczy ten duży pasek.
Ten pas giganta.
Aha. A ta maska chodzi o udrękę Liandriego?
Tak, na pewno o to chodzi.
Tak. Okej, w porządku. Ile masz golda?
O.
890.
No to kup sobie buty. Te Tenacity.
Dobra, dobra. Buty, buty.
Hehe, kurde, naprawdę.
Które?
Znaczy te, co tam daje Magic Resista i kontrolę tłumy.
Mhm. Czyli Mercury.
No.
Sądzę.
Fuck you. Stało się tak, jak powiedziałem. Pały spaszowały.
Głupi. Wie ktoś, ile jest stopni?
No już ci mówię.
Zaraz ci sprawdzę, ile mam na procesorze.
27.
Jezu, jaki upał.
Tak mi mówi laptop.
Ale na tym, na balkonie u mnie jest w porządku. Najgorzej to jest...
Ja tu będę ciskał mocny damage moją flagą. To jest pomysł na grę.
No.
Zrobię się pod AP.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Blister miał pomysł.
Dawaj, ulti, ulti. Tik, tik, tik.
I
Dobrze. Kozak, dobrze wyszło.
No, nieźle. Bijcie go, bijcie. O! Ładny.
Dobrze.
Tylko czemu Fizz na mnie postanowił nie pomagać? Takie niemiłe zachowanie.
on ma plan.
Dawaj, tych też ciśniemy. Ciśniemy ich pod wieżyczką. Dawaj.
Dobrze.
Sorry za KS.
Spoko.
Dobra tam.
Ja to i tak tylko tutaj stankowałem. Rozwalamy to.
Tutaj nie ma KS-ów. Nie no, czasami są.
Dobrze.
Ale zazwyczaj nie ma.
I zobacz, tymi twoimi bandażami naokoło i tym tą płaczę, to zadajesz z tej maski cały czas damage.
Padają.
To podpalenie, nie? Wiem, wiem. Na pewno się nie skapną, że to jesteśmy, ale...
Ale postójcie.
Mamy plan.
No jak ktoś musi tutaj wejść, sprawdzić.
Ja ich tu zmylę. No wiesz, to może zrobić Lissandra.
Dawajcie tą Lissandrę. Why? O, ale mnie zabiła. Ja muszę złożyć Trinity to się...
Okej. Taki był bohater w Marvelu.
Don't... Jakich?
Okej.
Nie, nie kojarzę.
A Avengers oglądałeś?
Nie.
O, to niedobrze.
No nie. Nie miałem jakoś czasu.
Nie polecam z dubbingiem. Nie polecam.
Nikt nie poleca filmów Marvela z dubbingiem.
Ja nie oglądam żadnych filmów z Co ten typ robi?
Alistar?
Da, dawać.
On myśli, że jest tankiem.
Nie no, Harry'ego Pottera można jeszcze obejrzeć z dubbingiem.
No jeszcze można.
Dawajcie tą pannę, bo ona się tutaj zagubiła.
Weź się ten krzyżyk i ciśniemy opór dalej.
Bierzesz?
Nie, bierz, dobra, bierz.
Tylko wiecie, to szybko, bo tutaj są obici, że można ich skasować. Dobra, ja biegam i najwyżej zginę.
Dobra, mam ulti.
Biegam do tego. No to się przyklej do kogoś i z ultimatu.
Do Riven, to wtedy padnie od razu.
Nie, Riven nie. Dawaj to.
No to AD carry, no.
Chodź.
Zresztą przyklej się do byle kogo i odpal ultimat.
Dobra.
Tak, żeby być tam w centrum. I od razu się wycofuj spod wieżyczki. Ja sobie odpalam.
Okej, dobra, minionki przyszły, dawaj.
Dobra, dawać go.
No nie trafiłam.
Dobra, dawaj.
A, cienko, ale dobra. Może padnie.
Ale zabijemy.
Padli. Dobrze.
Fuck! Niestety nie udało mi się uciec.
Niszczą.
O Jezu.
Alistar jest stupid.
Dobra, zdarza się.
Dobra, teraz Reliant.
Ten typ nie ogarnął.
No ale jakie loły nieprzyjemne. Dobra, ale zaraz padną. Tylko żeby ich Ali nie pozabijał.
Ja on ich pozabijał.
Idź, biegnij,
Ja się
Może.
zabij ich.
wziąłem. Tylko musiałem kupić ważny item.
To się należy tobie. Nie Aliemu. On musi o tym wiedzieć.
Co?
Stwór, naprawdę?
Wytyfy? Nie wiem, wziąć.
Źle nie jest.
Nie ma tragedii. Dawaj.
Nie mam bandaży.
Kupcie sobie Magic Resista teraz.
Tam ktoś jest pod AP?
No, Mastery.
A Master. Ma i Lissandra, i Diana.
Dokładnie.
To rzeczywiście.
Albo mu, ty sobie kup ten kieliszek, co daje manę.
Dobra.
Harmonii.
Fuck sake.
No tam.
Ale to pierwsze złóż tego relaya.
Dobra, złożę Relaya. Będzie koks.
Ale nie trafiłem dwa razy. Niedobrze.
Idzie ci obronie.
O!
Dobra, dobra.
O, biegniesz. To miło. Nie jestem tu sam.
No nie. Już taki nawet całkiem skurwol mi się zrobił. Chodź tu. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ach! Nie mogę zniszczyć. Kto to?
Dobra, potem sobie berło złożę.
Diana. O, o, o.
Będzie pięknie.
O fuck. Chciałem się tak wyratować.
Dobra, ten typ mógłby leczyć tym Alistarem. No. Dobra, teraz trzeba ich zmiażdżyć.
Trzeba. Mumu ma ulti.
No to.
Dawajcie ją. Albo tą.
Chwila. Wiesz, możesz, będziesz mogła zaraz użyć ulti.
Ja po prostu się przykleję do kogoś tym Amumu i...
Niech zaczną cię bić ulti.
Za ile masz ulti?
Ja? Jeszcze 25 sekund.
Długo. Dawaj, wbijamy.
No, już. Nie ma co czekać. Czekaj. Dobrze.
Świetnie, to wystarczyło.
Dobra, zginie. Chyba.
Nie. No, niech ten Master Gay ode mnie leci. Dobra, wykończę.
Co to za Alistar, no?
Good job, bro.
<clears throat>
Mógł bić te miniony, a nie sobie poszedł za mną.
No, on taki jakiś, nie wiem, przymulony jest chyba.
Trochę tak. Zdarza się.
Fucking off.
Ciekawe. Egzotyczny nick. He.
Ciekawe, jakiś Polak od... Znaczy Tytek 89 na pewno. I Sniper 999. Być może też.
Bombarder.
Tłum. SVK. Cholera wie. Dobra, czas robić dominację.
Ano czas.
Dawajcie jak coś tą Wayne.
Ile do ulti, Victorio?
40.
O.
Damy radę bez.
Alistar tu próbuje coś zrobić.
Alistar ma plan.
Ma plan. Ale jak na razie dostał tylko damage.
Ciekawe, czy zrozumie, co tego napisałem.
No nie będzie wiedział, jak to zrobić.
No jak, no? Fleszuje się na mordę kół.
Ma flesza?
Nie wiem, czy ma.
Ma.
A jak nie, no to trudno.
Tak.
Kurczę, zaczęli nas bić.
No bo Wayne już się tutaj...
Tak, ona ma 7 killi.
Znaczy nie chodzi o to, już ma...
Wojni 7-3.
Dobry ma build po prostu już.
No ale to...
Kroi duży damage, żeby sobie kupię Infinity i będzie...
Bez killi tego nie zrobiła.
Last Whispera. Go! Master Pedał! Master Geja! Fuck sake.
No.
Dawaj cisnąć.
Niech ją z WP. O. Nie wiedziałem, że tak to działa.
I teraz. No tak.
Submarine.
No dobrze, bo sobie miniony to trochę ją tam mogą styrać.
No, zabiję.
Master Pedał się na mnie rzuca.
Niedobrze. No po co mu ta maska strachu tak w ogóle?
Komu?
Dianie.
No ona zadaje też.
Nawiedzona.
Nawiedzona. Ja mam
A.
Haunting Girls. Nie wiem, kto tłumaczył tą grę.
Maska strachu ładniej brzmi. Polak. Polacy wszystko pięknie tłumaczą.
Tak, szczególnie ostatni zwiastun do Assassin's Creed.
<laughs> Co tam jest?
Weź człowiek. Odpal sobie. Tak, do Assassin's Creed. Coś, tak, coś takiego.
No to muszę zobaczyć.
No, odpal sobie.
A, chyba wiem, o co chodzi.
Co ten typ robił? A wie, jak działa jego ultimat? Oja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 j.
He! No nie!
Od R! Dobrze.
Bijcie turet, bijcie turet.
Turret is down, my friend.
Good. Pięknie.
Oczywiście. Ja już ten kończę, bo jestem zmęczony.
Już Może chcesz.
Teraz.
Zaraz skończymy. Ja muszę do Far Cry'a wrócić.
Zuruś. Mieciucieć.
Już idę, już idę. Skończę.
Też sobie coś weź.
Kto bierze?
No bierz.
Ja nie chcę. Dawajcie ją. No nie odpychaj jej. Master Gay, help me.
A kto to, master? Gdzie on jest? Bij go.
O, tylko. Git, piękna.
No dobra, i tak nie jest źle.
Ale ona ma.
Jezu, nie rzuciłem E.
Jesteśmy zacytowani. Nicht gut.
Nie wiem, dlaczego E mi się nie rzuciło. To było dziwne. Dobra, już są ludzie. Biegnijcie, nie stójcie.
Bluźnierczy gra.
Nie wiem, czy składać jeszcze coś pod... Nie wiem w sumie, co teraz składać.
Po co?
Jarvan, Jarvan, kup sobie tego. Znaczy kup sobie Randuin Somen. Byś mieć arm.
No myślałem nad tym, myślałem nad tym. Uwielbiam ten item, bardzo dobry, uniwersalny.
Eps.
O.
No po co on odepchnął?
Dobra.
Kogo my bijemy? Chyba Mastera.
Nie, mama.
Stara.
Pedał.
Dlaczego jesteś dla niego taki brutalny?
Jak brutalny. Po prostu master i pedał.
To jest takie powiązanie.
No teraz, dobra, olać ją.
Czemu my tam biegniemy <laughs> wszyscy za nią?
Cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho.
Dobra.
<laughs> Jeszcze jej nie zabijecie.
No dobra, nie coś tam.
Przecież koniec.
Boże. G, G.
O,
Ale się ładnie flesznąłem.
No, nie było takiej tragedii.
no.
Nie no, było dobrze.
Dobrze było. Zwycięstwo.
Hehe.